Najpierw przekonamy się, jak ułoży nam się bieg na 3000 metrów juniorek do lat 20.
Na 3000 metrów kobiet w kategorii U20.
Tutaj z numerem 617 Wiktoria Grabowska, KS Prewbet Sonarol. Numer 827 Maja Peryt, KLKS Juventa Cerrad Starachowice. 451 to Maja Wąsik, KS Sportfis Kraków. Numer 831 Julia Szydłowska, UKS Żaczek Połaniec. Dalej 765 Natalia Dziuba, MKS SMS Wiktoria Racibórz. Następnie dwie zawodniczki niestowarzyszone, z trójką Monika Urban, z dwójką Aleksandra Szulska, z numerem 227 Aleksandra Karolczuk, LUKS Boguszyce, numer 618 to Martyna Krawczyńska, KS Prewbet Sonarol, 708 Anna Lizińska, CKS Budowlani Częstochowa i 340 jedna z faworytek Katarzyna Napiórkowska, LKS Maków Mazowiecki, jej życiówka z zeszłego roku 9,57,84, lepszą ma na przykład Maja Peryt 9,56,28, także z zeszłego roku. Jeszcze 14 okrążeń do końca tej rywalizacji.
To jest piąta kolejka, a zawodnik plasuje się obecnie na czwartej pozycji.
Cezary Wilk i jego piąta próba w trójskoku.
86.
W międzyczasie Nikodem Bania 13,01. Franciszek Zuter niestety z powodu urazu nie mógł kontynuować rywalizacji. Cezary Wilk traci do podium 20 kilka centymetrów, a teraz nie będzie ataku na podium, skok poniżej 14 metrów, a tymczasem Szczęsny zrzutka na wysokości 2,08.
Podobnie jak na tych niektórych poprzednich wysokościach. Minimum brąz już Mikołaj ma, wobec czego
Natomiast w konkursie skoków wzwyż coraz wyżej, 2 metry 8 centymetrów.
walka w tej chwili z samym sobą. Mikołaj ma jeszcze akurat w dodatku taką sytuację, że strącił,
Pierwsza próba Mikołaja Szczęsnego z MTL Aleksisa nieudana, a zakończy swoją pierwszą próbą na tej wysokości Cezar Sidia, Olimpia Grudziądz.
a do tego jeszcze dwóch ludzi, którzy być może są od niego lepsi na tę chwilę. Być może oddadzą udane skoki, no i sam będzie mimo wszystko musiał zmierzyć się z tym, żeby pozostać w ogóle w tym konkursie. Co zrobi Cezar Sidia? A, nie przeskoczył jednak. Za pierwszym razem 2,08.
Tak jak powiedziałem, trzech zawodników w konkursie: Cezar Sidia, Mikołaj Szczęsny i Jakub Walecki.
Proszę bardzo. Szansa dla Jakuba Waleckiego.
Czy za chwilę Jakub Walecki stanie po raz pierwszy przed próbą wykonania poprzeczki na wysokości 2 metrów i 8 centymetrów.
Także już w końcówce powolutku trójskoku. Trzeci w klasyfikacji Mateusz Misterek.
A w konkursie trójskoku na rozbiegu Mateusz Misterek, Mosmos Tychy, dotychczas 14.09, rekord życiowy, trzecia lokata w tym momencie.
14.09 w tej czwartej próbie.
To piąta kolejka konkursu.
I fakt, że dotarł tuż za plecy Jakuba Roga i chce zrobić wszystko, żeby jednak już w tej chwili nie musieć oglądać jego pleców, więc trzeba skoczyć dalej niż 14.10. Albo przynajmniej mieć taką samą odległość, bo drugą próbę ma lepszą akurat od zawodnika Stali Mielec.
Na 3000 metrów na prowadzeniu Maja Wąsik, Sport Wise Kraków.
Żeby było zabawniej, ma drugą próbę lepszą o 1 cm, a więc
Poniżej 14 metrów w tej próbie Mateusz Misterek z Mosmos Tychy pozostaje na trzeciej pozycji, zaledwie centymetr za Jakubem Rogiem ze Stali Mielec,
naprawdę niewielkie różnice pomiędzy jednym a drugim zawodnikiem w kontekście tego konkursu. Jakub Walecki,
13,91 taką odległość osiągnął Mateusz Misterek.
który będzie kolejnym zawodnikiem w konkursie trójskoku.
a więc jeszcze nie teraz, jeszcze zostanie mu ostatnia próba. Jakub Walecki zauważył, że Cezar Sidia nie przeskoczył 2 metrów i 8 centymetrów, więc robi to sam i również jest już w tej chwili samodzielnym liderem.
A w konkursie skoków wzwyż 2,8 Jakub Walecki jako pierwszy pokonuje poprzeczkę na tej wysokości. Jakub Walecki, WLKS Nowe Iganie.
Tam również draśnięta poprzeczka, ale akurat w jego przypadku nic nie miało, nie było z tego negatywnych reperkusji.
Jakub Róg, trójskok.
Jakub Róg, drugi zawodnik w trójskoku na ten moment. Biała chorągiewka w górze.
Coś mi się wydaje, że to naprawdę był dobry, dobry skok, dobra próba.
W oczekiwaniu na wynik widzimy rywalizację na 3000 metrów, ale czekamy z niecierpliwością.
Jakub Róg, LKS Stala Mielec, wówczas 14 metrów 10 centymetrów w najlepszej próbie.
To będzie 14 metrów i 53 centymetry, a zatem Jakub Róg zbliża się do Kacpra Jedynaka, dzieli ich już tylko 20 centymetrów.
Jaki teraz wynik jest 14 metrów i co dalej? 14,53. Jakub Róg, gratulujemy tego skoku 14,53. To oczywiście halowy rekord życiowy zawodnika Stali Mielec.
Mamy halowy rekord życiowy przy okazji, jeżeli chodzi o Jakuba Roga.
Nami w konkursie teraz zawodnik Oskiny Radom, lider zmagań Kacper Jedynak.
Całe podium ma personal best.
Dobra seria 14,44, 73, 60, 64.
Podobnie właśnie jak oglądany Kacper Jedynak.
Prowadzi z rekordem życiowym zawodnik z Radomia.
Bardzo regularny konkurs na pewno Kacpra.
Już za chwilkę będziemy mogli obserwować jego piątą próbę w konkursie trójskoku U20 podczas Mistrzostw Polski w Rzeszowie.
To trzeba mu przyznać. 14,44, 14,73, 14,60, 14,64. Cezar Sidia w serii skoków poprawkowych. 2,08 też strącone.
Cezar Sidia niestety druga próba również nieważna, podobnie jak Mikołaj Szczęsny, i za chwilę ci dwaj zawodnicy będą próbowali po raz trzeci.
Pojawia się presja i pewne spięcie w trakcie już wykonywania tego flopa.
A my wracamy do trójskoku, tam Kacper Jedynak, piąta kolejka, piąta próba.
Pokazał chyba trener tutaj właśnie, że masz ten zapas, Cezar, ale musisz się poprawić po prostu. W końcu to przeskoczysz.
Kacper Jedynak coraz bardziej czuje na plecach oddech Jakuba Roga. Czy zmotywuje go to do jeszcze lepszej próby?
Dobra próba Kacpra Jedynaka także w piątej serii rywalizacji trójskoku.
Dobra ta próba,
Jaki to rezultat?
ale czy lepsza niż 14,73?
Dotychczas najlepszy 14,73, rekord życiowy. A teraz jest też 14 metrów i to dalej.
Oczekujemy na wynik na pewno 14 metrów i 56 centymetrów.
14,56.
To i tak lepiej od Kuby.
Tak, to i tak lepiej.
My przechodzimy teraz na skok wzwyż.
<laughs>
<laughs> Proszę bardzo, Mikołaj Szczęsny, on teraz poprawia 2,08.
I ważna próba reprezentanta MKL Łęczyca Mikołaja Szczęsnego.
No i robi nam się przetasowanie na podium. Mikołaj Szczęsny jest już drugi. Cezar Sidija traci przynajmniej w tej chwili wirtualne srebro.
I teraz lider tegorocznych badań Cezar Sidija będzie musiał odpowiedzieć kolegom.
A przecież był pierwszy.
Trzecia próba na wysokości 2,08.
Ale to tylko pokazuje właśnie, ile
Cezar Sidija, Olimpia Grudziądz.
te techniczne detale potrafią odegrać.
Wasik Krawczyńska, tak wygląda nam na niecałe 5 okrążeń przed końcem. Najlepsze dwie zawodniczki biegu na 3000 metrów.
Ostatnie próby w konkursie trójskoku.
Tutaj w tej konkurencji rekord kraju Sofii Ennaoui 9:06.27 z roku 2014.
A na prowadzeniu biegu na 3000 metrów nadal Maja Wąsik z KS Sport Weiss Kraków.
Bardzo ważny teraz, najważniejszy skok dotychczasowo w tym konkursie Cezara Sidii. Nie!
A w skoku wzwyż niestety nieudana próba dla Cezara Sidii.
Skończy konkurs z 2 metrami i 6 centymetrami. Mimo wszystko zawiedziony z pewnością skoczek Olimpii Grudziądz, ponieważ z pewnością czuł, że ma w sobie tyle umiejętności i formy, żeby jednak zgarnąć tutaj złoto ze znacznie lepszym wynikiem niż 2 metry i 6 centymetrów.
Brązowy medal Cezar Sidija, Olimpia Grudziądz. A w walce o złoty medal pozostają jeszcze Jakub Walecki i Mikołaj Szczęsny.
Biegu na 3000 metrów nie ukończy na pewno Natalia Dziuba, która już zeszła z trasy, zawodniczka Wiktorii Racibórz.
Szósta kolejka skoku w konkursie trójskoku.
Rok temu 9:37.67.
A do zakończenia rywalizacji biegu na 3000 metrów niespełna dwa okrążenia.
Z takim wynikiem Julia Jaguścik zdobyła złoto. Druga była Maja Peryt, którą mamy teraz w stawce.
A w konkursie skoków wzwyż zawodnicy skakać będą na wysokości 2 metrów i 10 centymetrów.
Brąz dla Katarzyny Napiórkowskiej, która również jest w tym momencie na miejscu w czołówce.
Zmiana na prowadzeniu w biegu na 3000 metrów Martyna Krawczyńska z PSB-u Sonarol.
Krawczyńska na prowadzeniu. Dwa okrążenia do końca.
Cezary, a Cezar?
Odrywa się tam pierwsza trójka od zawodniczek na miejscach 4 i 5. Krawczyńska na prowadzeniu, Napiórkowska za nią, trzecia jest Peryt.
Coraz szybsze tempo biegu na 3000 metrów, a to oznacza, że będzie to finiszowe okrążenie.
Czyżby znowu Peryt i Napiórkowska również i w tym roku sięgnęły po medal?
Już za chwilę ostatnie 200 metrów biegu na 3000 metrów.
Ostatnie okrążenie, międzyczas 9:28.
Na czele Martyna Krawczyńska przed Katarzyną Napiórkowską.
Nie będzie zatem ataku oczywiście na rekord Polski, nawet na ten wynik z zeszłego roku. I teraz rozstrzyga nam się walka o złoto. Kto będzie w tej walce najlepszy? Atakuje Katarzyna Napiórkowska, wyprzedza Krawczyńską.
Ależ walka, ależ walka, Katarzyna Napiórkowska wychodzi na prowadzenie
Wbiega na ostatnią prostą i Katarzyna Napiórkowska wygra ten bieg z czasem poniżej 10 minut.
i wygrywa złoty medal Katarzyna Napiórkowska z Makowa Mazowieckiego, na drugim miejscu Martyna Krawczyńska z Prefbetu Sonarol, a na trzecim miejscu Maja Peryt z Juvenii Cerrad Starachowice.
Zawodniczka LKS-u Maków Mazowiecki ze złotym medalem na 3000 metrów juniorek do lat 20. Podamy zaraz oficjalny czas.